Zaczął się etap drugi. Geografia. W którym europejskim państwie wznoszą się góry pieprzowe?
W Stanach Zjednoczonych Ameryki.
Powiedzenia. W której zupie dwa grzyby to za wiele?
Z węgla.
Z węgla, tak jest. Gry. Które bierki rozpoczynają grę w szachy? Białe czy czarne?
Niestety nie wiem.
Nie było trudne. Dobrze. Zoologia. Czy łosoś może żyć w słonych wodach?
W barszczu.
Geografia. Jak nazywa się niemiecki kraj związkowy, którego stolicą jest Monachium?
Chiny.
Mają miejsce pierwsze, drugie zajmują Stany Zjednoczone. Literatura polska. Kto jest autorem wiersza dla dzieci Tańcowała igła z nitką?
To była Maria, Maria Curie Skłodowska.
Do czego służy przedmiot zwany okaryną?
Skoków narciarskich.
Parlament którego państwa ma siedzibę w Belgradzie?
Legia Cudzoziemska.
Biblia. Czy święty Marek Ewangelista był apostołem Jezusa? Był?
Przeżuwaczem.
Nie, był gryzoniem. W którym mieście ma siedzibę Europejski Bank Centralny?
W Serbii.
Historia średniowiecza. Z której dynastii pochodził pierwszy król Węgier Stefan Pierwszy?
Brzechwa.
Jan. Kto w tysiąc czterysta trzydziestym roku został wielkim księciem litewskim po śmierci Witolda?
Posejdon i Hefajstos.
Posejdon tak, ale Hefajstos miał inną specjalność. Ekologia. Proszę wymienić jedno z dwóch państw emitujących najwięcej dwutlenku węgla na świecie.
Jest to Merkury.
Film polski. Kto skomponował muzykę do filmów Ogniem i mieczem, Stara baśń, W pustyni i w puszczy?
Szoguni?
Tak naprawdę to samuraje. Organizacje międzynarodowe. Kto jest sekretarzem generalnym NATO?
Kazimierz Wielki.
Kościoły i religie. Którym w kolejności miesiącem muzułmańskiego kalendarza jest Ramadan?
W dwudziestym.
W dwudziestym. Który generał niemiecki w czasie drugiej wojny światowej podpisał w Reims siódmego maja tysiąc czterysta czterdziestego piątego roku akt bezwarunkowej kapitulacji Wehrmachtu?
Wojciech Kilar.
Waluty. Jak nazywa się waluta Mołdawii? To jest
Sznyc, sznycer? Sznycarz?